Hej, witajcie w Mega Manie czwórce. W tym odcinku pokażę wam, jak przejść idealnie etap Skull Mana. Idealnie to znaczy bez otrzymania obrażeń. Jest to chyba jeden z prostszych etapów w grze. Posiada świetną muzykę, no i chyba wszystko, co nim powiedziałem. Nic. No i oczywiście czas, czaszkowy człowiek. Czego byśmy innego się spodziewali po tej nazwie. Tutaj na tych wystarczy po prostu strzelać ciągle przed siebie szybko. Nie zawracamy sobie głowy ładowaniem działka. Skull Joe, wystarczy po prostu raz go trafić i przebiec. Można go zniszczyć naładowanym strzałem, ale to tam zawracanie sobie głowy. Poza tym mi nigdy jeszcze nic z niego nie wypadło takiego wartościowego. Tutaj przeskakujemy. Tu szybko wlatujemy, nim nas trafią. Wcisk, wcisk, wcisk. O kurde, wcisk. Tu już czeka nas Eddie, który dał mi... O, dzięki Eddie, wal się. No nic. Eddie może nam dać najróżniejsze rzeczy. I tanka, życie dodatkowe, czy energię. No i mi dał apteczkę, która mi oczywiście nie jest potrzebna. <laughs> Udało mi się. Tutaj polecam przyjść, gdyż łatwo jest zdobyć i tanka. A tych przeciwników łatwo jest ominąć wślizgiem. Nawet jak będą blisko mnie, tak jak widzieliście, był blisko mnie, to łatwo jest przed nimi uciec za pomocą wślizgu. Można ich zniszczyć tylko od e, przodu, od tyłu nic im nie robią pociski. No i coś podobnego do tamtych na początku, tylko że wystrzeliwują takie pociski małe. I yy, nie można ich zniszczyć od tyłu. Uważamy, gdyż ten może nas trafić. Ten na dole. Raz mnie tak trafił. Skurczybyk. O. No i możemy e, zdobyć i tanka, iść, idąc tędy. Jednak musimy skoczyć z krawędzi. O, udało się. Polecam zrobienie wślizgu. Jest to bardzo pomocne. Tutaj też wślizg i nasza postać automatycznie przeleci. No i to będzie ostatnie pomieszczenie przed bossem. Ładujemy sobie to działko. Tutaj już polecam zniszczyć Skull Joe, ponieważ jest ich tu dość dużo i możemy ich teoretycznie ogłuszyć, tylko że one później wstaną, no i będą nas klepać od tyłu. No i po co się męczyć? O, właśnie, Skull Joe prawie mnie trafił.
Zabiłem go wcześniej, ale się odrodził, ponieważ wyszedłem kamerą poza miejsce, gdzie on stał, a później tam wróciłem. No dobrze, no to czas na Skullmana. Ja, dojrzam. No i Skull Man nas nie zaatakuje, jeśli my go nie zaatakujemy, bądź się nie ruszymy. Możemy za to skakać w miejscu, a on nic. Będzie stał i się patrzył. Oj. I kiedy zrobi tarczę, uważamy, gdyż jeśli ją wyłączy, zrobi szarżę na nas. Kiedy w nas strzela pociskami, po prostu skaczemy nad nimi, staramy się co jakiś czas skoczyć wysoko, gdyż wtedy strzeli on w złe miejsce, jak widzimy. Gdyż próbuje strzelać tam, gdzie my jesteśmy. No i to jest właściwie tyle w tym bossie. Uważamy, gdyż czas trwania jego tarczy jest różny. Raz może on stać w miejscu z tą tarczą pięć sekund, raz sekundę. I jest to łatwy boss. No, widzieliście, tam stał długo. Yeah! Pokonałem Skullmana! Uhu! No i jak widać, jest to łatwy etap. Cóż mogę jeszcze powiedzieć? W sumie można zrobić w czym nim aż trzy itemki. Jeśli e, Eddie nam da itemka, mi akurat nie dał, więc zdobyłem dwa itemki. No i jest to wszystko w tym odcinku. Jeśli zaczynacie swoją przygodę z Mega Manem cztery, to polecam wam właśnie rozpocząć od tego etapu, gdyż dostaniemy przydatną tarczę Skullmana, bądź od etapu Toadmana, gdyż jest też on prosty. No i to jest wszystko i trzymajcie się, do zobaczenia.